Ten materiał dedykujemy wszystkim tym, którzy rozpoczynają swoją przygodę z klimatyzacją. Chciałbym przedstawić, jakie narzędzia będą totalitarnie niezbędne na pierwszym montażu. Od czego zaczniemy? No, oczywiście od kielicharki. Jakże połączyć rurki, jakże zrobić połączenie kielichowe bez kielicharki. No i mam tutaj taką przykładową kielicharkę. U nas na hurtowni oczywiście tych kielicharek znajdziecie dużo więcej, ale myślę, że to jest niezbędne narzędzie do tego, żeby zamontować klimatyzację. Zanim tak w ogóle zrobimy ten kielich, no to będziemy potrzebowali rurkę wykratować, a także ją obciąć. Gdzieś tu miałem przygotowany nóż. Schował się, ale jest tutaj, więc najpierw rurkę musimy obciąć przykładowo takim nożem rolkowym, następnie tą rurkę musimy wykratować czymś właśnie takim, a trzeci krok to jest zrobienie kielicha. Co będziemy potrzebowali dalej? Dalej dobrze byłoby mieć manometry, czyli te takie zegary, za pomocą których będziemy sprawdzać, czy to wszystko dobrze pracuje. Tak na dobrą sprawę montaż można zrobić spokojnie bez zegarów. Myślę, że nie będą one tak totalnie potrzebne, natomiast fajnie jest je mieć. I jeżeli chodzi o zegary, wyróżnić możemy dwa rodzaje zegarów. Albo zegary analogowe, czyli takie ze wskazówkami, albo zegary elektroniczne, czyli przykładowo coś takiego, co mam tutaj. Na samym początku, jeżeli nie planujesz tej klimatyzacji montować strasznie dużo, myślę, że w zupełności wystarczą Ci takie zegary. Jednak jeśli Twój portfel pozwoli Ci na zakup manometrów elektronicznych, to jest to zdecydowanie dużo lepsze rozwiązanie, z tego względu, że przy tych zegarach masz ogromną dokładność. Tutaj masz dokładność do dwóch miejsc po przecinku, czyli przykładowo, jeżeli robisz próżnię, załóżmy zejdzie Ci do minus 0,96 powiedzmy, to jeżeli próżnia się nie będzie utrzymywała, będzie dostawało się powietrze do układu i na przykład taki zegar pokazałby 0,95 na minusie, to na tym zegarze no, tego jednego setnego bara no, nie zobaczysz, tej jednej setnej bara. Dlatego, tak jak mówię, te zegary są dużo lepsze. Jeżeli w ogóle masz zamiar stosować przed uruchomieniem klimatyzacji próbę ciśnieniową za pomocą azotu, to te zegary są wtedy obowiązkowo. Myślę, że to jest naprawdę świetny wydatek. Niekoniecznie konkretnie ten model, ale zegary elektroniczne. Tyle o tym. Wyłączymy, odkładamy na bok. Jakie dalej będą nam narzędzia potrzebne? No na pewno jakieś węże.
Węże po to, no, żeby jakkolwiek podłączyć się do układu, a także coś takiego, co mamy tutaj, czyli tak zwany zawór serwisowy odcinający. Tak jak widzisz, jest on nakręcony na wąż, służy do tego, żebyśmy się mogli bezpiecznie podłączyć do urządzenia, w którym przykładowo będzie jakieś ciśnienie, albo będzie ciśnienie na minusie próżnia, albo jakieś ciśnienie rzędu 9 barów, na przykład, czyli kiedy klimatyzacja będzie pracowała. Taki zawór pozwala nam bezpiecznie się nakręcić, bo gdybyśmy nakręcali się zwykłym wężem, istnieje duże ryzyko, że po prostu czynnik zacznie nam uciekać albo powietrze dostawać się do układu, no a dzięki temu takich sytuacji nie będzie. Więc to jest kolejna rzecz. Co dalej potrzebujemy? Dalej potrzebujemy pompę próżniową. Pompę próżniową po to, żeby wyciągnąć z układu resztki, na przykład azotu, jeżeli robiłeś próbę azotową, resztki powietrza, bo tam wiadomo jest jakieś powietrze, jakaś wilgoć. Do tego wszystkiego służy pompa próżniowa. I na sam początek myślę, że w zupełności powinna wystarczyć pompa taka najbardziej podstawowa, na przykład jeżeli chodzi o markę Value, model i120, ten konkretnie tutaj to jest akurat i125, on też bez problemu daje radę, to jest nieco wyższy model, więc pompa próżniowa jest konieczna, chociaż oczywiście i bez pompy też się obędzie, dlatego że jak sobie gdzieś tam poczytasz w internecie, to niektórzy są tacy fachowcy, którzy uruchamiają klimatyzację na tak zwany przedmuch. Na czym polega ta metoda na tak zwany przedmuch? Ano polega na tym, że najpierw odkręcamy zawór na jednej rurce, uruchamiamy wentyl, czyli ten tak zwany zawór Schroedera, żeby cały czynnik przegonił nam powietrze, które będzie w rurkach. No i jak zobaczymy mgiełkę, jak zobaczymy, że czynnik po prostu ulatuje nam już do atmosfery, no to wówczas można uruchamiać urządzenie. Oczywiście metody tej nie pochwalam, dlatego że jest kompletnie bezsensowna, ale wiem, że takie urządzenia działają i wiem, że ludzie tak niektórzy robią. Nie pochwalamy, idziemy dalej. Kolejne narzędzie. No fajnie byłoby mieć coś takiego. To są klucze dynamometryczne. Klucze dynamometryczne potrzebne nam są do tego, aby z odpowiednią siłą dokręcić kielichy, dokręcić nakrętki. Oczywiście też można obyć się bez takich kluczy, natomiast ja z własnego doświadczenia wiem, że moje początki były straszne. Początki, kiedy rozpoczynaliśmy montaże klimatyzacji, w większości przypadków to były klimy totalnie nieszczelne, dlatego że nie używaliśmy takich kluczy, nie wiedzieliśmy, jak silnie musimy dokręcić nakrętki, no i przez to po prostu była większość nieszczelności. Więc coś takiego myślę, że na początek warto zainwestować. To jest koszt rzędu 200-300 zł, jak najbardziej polecam. Część tych narzędzi jesteś w stanie też kupić w takiej dosyć wygodnej walizeczce. Tutaj akurat mam walizkę marki Value i to jest zestaw, który się nazywa VTB5B. I tutaj możesz kupić kielicharkę, gradownik, manometry analogowe, no i węże, więc jest to też całkiem fajne rozwiązanie. No i oczywiście jeszcze nóż, o którym zapomniałem, ale Olek mi dzielnie podpowiada. I tyle z tych takich najbardziej potrzebnych narzędzi. Dalej mam tutaj przygotowane coś takiego, czyli wkłady do gięcia. O tym mamy oddzielny film na naszym kanale. Jeżeli zamierzasz wyginać rurki, fajnie byłoby też mieć coś takiego, no bo z pewnością to ułatwi ich odpowiednie uginanie, wyginanie, zakręcanie itd., itd. No i jeszcze kilka innych narzędzi, które pozwolisz, że przeczytam. To będą już takie narzędzia mniej specjalistyczne. Przypuszczam, że właśnie jeżeli chodzi o jakąś wiertarkę, o drabinę, no to jesteś sobie w stanie takie narzędzia wymyślić, ale ja sobie przygotowałem nieco wcześniej już listę tych narzędzi, żebym tam czasem czegoś nie zapomniał. I takim pierwszym narzędziem, o którym musisz pamiętać, jest wiertarka. Jak najbardziej wystarczy prawdopodobnie zwykła jakaś wiertarka, na samym początku oczywiście, z albo wiertłem przebiciowym, które niestety będzie robiło duży bałagan, albo z otwornicą, tą taką, którą się robi puszki elektryczne, albo po prostu od razu już profesjonalny zestaw na przykład z wiertnicą. No i przykładowo my często polecamy wiertnicę marki AGP, którą też znajdziesz u nas na hurtowni. Kolejne narzędzie to przykładowo różnego rodzaju klucze, albo jeden klucz na przykład francuski, po to, żeby dokręcić odpowiednio różnego rodzaju śruby. Idąc dalej, a propos śrub, na przykład śrubokręty, no też się przydadzą, tak zwany krzyżak. Chociaż jeden z naszych pracowników kiedyś powiedział, śrubokręt gwiazdkowy poprosi. Można i tak. Co dalej potrzebujemy? Dalej potrzebujemy poziomicę. Poziomicę, no bo jednak urządzenia powinny być wypoziomowane. Kolejna sprawa, zestaw do lutowania. Jeżeli faktycznie zamierzasz coś zlutować, warto to wziąć pod uwagę, żeby mieć zlutować czym. Zestaw do prób azotowych. To też fajnie byłoby mieć. Oczywiście z reduktorem, coś co być może widzisz w prawym dolnym rogu, właściwie w lewym dolnym rogu ekranu. Idąc dalej, drabina. Jeżeli montujesz gdzieś na wysokości, czasami split wieszamy gdzieś tam na wysokości 2 metry z haczykiem, to też fajnie byłoby jakąś taką niewielką drabinkę posiadać. Kolejne narzędzie, urządzenie, no to przykładowo odkurzacz. Raczej klienci baczną uwagę zwracają na to, żeby montaż był wykonany w sposób czysty, schludny. Dlatego odkurzacz myślę, że jest takim nieodzownym urządzeniem, które musi Ci towarzyszyć, kiedy każdą dziurkę będziesz wiercił, pod każdy kołek ten odkurzacz musi pracować. No i ewentualnie jakiś miernik prądu, coś co pozwoli Ci właśnie zbadać, czy w kablu jest prąd. No tak, żeby wszystko było zrobione zgodnie ze sztuką. Myślę, że tyle z tych takich podstawowych narzędzi i urządzeń, które będziesz potrzebował na montażu. Jeżeli o czymś zapomniałem, no bo jestem tylko człowiekiem i o czymś mogłem zapomnieć, to napiszcie mi w komentarzu, tak żebyśmy tą listę rozbudowali przy kolejnym razie. Jeżeli zastanawiasz się, jakie materiały będą potrzebne na kolejny montaż, to o tym mamy już materiał na naszym kanale. Znajdziesz go tutaj pod spodem w opisie tego filmu.
Z mojej strony to chyba wszystko. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Standardowo łapka w górę, standardowo zostaw jakiś komentarz. A jeżeli te lub inne narzędzia i materiały chcesz kupić w dobrych, myślę, cenach, no to zapraszam do nas na hurtownię. Zaraz zobaczysz, co trzeba zrobić, żeby kupić to w dużo lepszych cenach niż te oficjalne. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Jesteś instalatorem klimatyzacji? Szukasz hurtowni, w której mógłbyś kupować? Shopklima.pl. Tutaj znajdziesz urządzenia, narzędzia i materiały na montaż klimatyzacji. Wejdź na shopklima.pl i sprawdź zakładkę Współpraca. Robisz zakupy na shopklima.pl? Korzystaj z programu lojalnościowego SK Club. Robiąc zakupy w naszej hurtowni, zbierasz punkty. Punkty wymieniaj na ciekawe nagrody. Sprzęty, narzędzia, ubrania lub gadżety. Korzystaj z SK Club i zyskaj więcej.